Dzisiaj odcinek Smaków Polskich o pierogach. Pierogi, drodzy Państwo, to jest danie, które w wielu miejscach na świecie jest utożsamiane z całą polską kuchnią. Prawda jest taka, że pierogi polskie są bardzo smaczne, bardzo różnorodne i trzeba powiedzieć trochę inne niż pierożki, które są bardzo smaczne i ciekawe w kuchni chińskiej czy w kuchni włoskiej. Różnica polega przede wszystkim na surowcu. Otóż w pol- na polskim polu rośnie zboże, z którego mąka nie ma glutenu. To nie jest pszenica durum, która rośnie w basenie Morza Śródziemnego, ale u nas też już coraz częściej można ją kupić. I wtedy można z takiego ciasta zrobić pierogi inaczej. Po prostu wystarczy trochę wody, trochę tłuszczu, odrobina oliwy i już będziemy mieli pierogi, ale będą to inne pierogi. Nasze to są robione z ciasta takiego jak na kluchy. A żeby takie ciasto jak na kluchy było, to, drodzy Państwo, musi, musi wtedy być dużo wrobionych jajek, tak jak do domowego makaronu. Bo to jajka wtedy zastępują gluten, są tym kleiwem, tym klejem, który sprawia, że ciasto jest elastyczne i dobre. I tak właśnie robi Marcin. Oczywiście wtedy, kiedy robimy ciasto na pierogi, trzeba dać odrobinę jakiegoś tłuszczu, może to być masło, może to być oliwa. I zaczynamy wrabiać jajka. Daliśmy szczyptę soli, szczypta soli jest tu też bardzo potrzebna. I powoli, powoli zaczniemy wyrabiać ciasto na bardzo smaczne pierogi. Można dawać odrobinę śmietany. Tutaj przepisy są różne, ale zasada jest jedna. Jeśli jest mąka polska, to jajka. Jeśli jest to mąka typu durum z takiej pszenicy, to wtedy wystarczy woda. Kiedy wyczuwamy, że jest trudno zagnieść ciasto, dodajemy następne jajko. Można dawać tyle jajek, ile mąka przyjmie, a jeśli nie chcemy, to możemy dodawać troszkę wody ciepłej. I różnie tutaj sobie wszyscy radzą, każdy ma własny przepis i ten przepis stosuje. Powolutku, powolutku i już ciasto zaczyna się kleić do rąk, a jak je wyrobimy, przestanie się tak dziać i będziemy je wałkować na plaster, z którego będziemy wycinać pierogi. Zwykle jak robi się pierogi, na przykład jedno ciasto, a kilka farszy, to wtedy przy zawijaniu stosuje się różne techniki zawijania różne, żeby rozróżniać później pierogi wtedy, kiedy na przykład je zamrozimy do przechowania.
A teraz, drodzy Państwo, farsz do pierogów. Tutaj mamy mak sparzony i przepuszczony dwa razy przez maszynkę, tak jakbyśmy chcieli zrobić farsz do makowca. No i to będzie początek naszego, naszego farszu, tego farszu do pierogów tym razem, nie do makowca. No trzeba oczywiście ten mak lekko utrzeć, ale do tego maku dodajemy, proszę bardzo, tu jest miód i to miód akacjowy i trochę musimy dać miodu. Ja tu mam rodzynki moczone w koniaku, proszę Państwa. No niestety w tym momencie alkoholu dużo nie używamy, ale rodzynki w ten sposób są jakby wymyte, ale na szlachetny sposób. Bo cóż, do tego farszu, bo to jest farsz do pierogów takich typowo deserowych, dajemy właśnie dużo rodzynek. Te rodzynki, te rodzynki jeszcze trochę możemy tam posiekać, pomoczyć i wrzucamy do naszego farszu. I będziemy to wszystko mieszać. Tutaj, drodzy Państwo, już mamy migdały. No i te migdały też będziemy musieli posiekać tutaj sobie na mniejsze kawałeczki. Migdały są słodkie, nie gorzkie. Można tutaj jeszcze dodać na przykład daktyle czy figi, bardzo drobno je pokroić, posiekać, ale my zrobimy ten farsz tylko z miodem, makiem, rodzynkami i migdałami i wydaje się, że to będzie równie wspaniałe, smaczne i wszystko będzie trafiać do makutry i będziemy to sympatycznie łączyć, używając zalepiszcze tego miodu akacjowego, który rzeczywiście do tego najbardziej się nadaje. Jest bardzo płynny, nie jest zbyt słodki. Jednak trzeba zważać zawsze, jaki rodzaj miodu daje się do jakiej potrawy, jaki się chce uzyskać efekt. Bo co tu dużo mówić, miody bywają bardzo różne, nieraz mają bardzo specyficzny smak, aromat. No i ten aromat albo poprawia smak potrawy, a może, może go zepsuć. No i teraz trzeba to bardzo precyzyjnie połączyć. I to na pewno jest bardzo polskie, bo mak w formie dodatku do ciast, makowce, to jest nasza polska specjalność. To jest charakterystyczne dla polskiej kuchni szlacheckiej, magnackiej, wykwintnej kuchni. Przecież oni, co oni mieli do roboty? Oni tylko wymyślali, jak tu zrobić coś wyjątkowo smacznego i zaskoczyć innych. A pomysłowość Polaków jest przysłowiowa.
Na farsz do pierogów musimy przygotować zmielony mak, posiekane rodzynki i migdały oraz miód, który połączy wszystkie składniki nadzienia.
Teraz musimy ciasto rozwałkować.
No i jak rozwałkujemy ciasto na płaski taki placuszek, to wytniemy szklaneczką krążek, na ten krążek nałożymy i będziemy lepić pierogi. No, to to wszyscy niemalże w Polsce wiedzą i jeśli ktoś jest bardzo pracowity, to uda mu się do czterystu pierogów na godzinę zrobić. I ja wiem, że to jest możliwe. No a czterysta pierogów to naprawdę zaspokoi apetyt nawet dużej rodziny bardzo na pierogi łasy. Woda już nam pięknie gotuje się w garnku. No i teraz będziemy o, nakładać łyżeczką i zlepiać, zlepiać pierogi. Wtedy go rozciągamy. No i technika zlepiania jest też bardzo, bardzo różna, ale zlepić trzeba w miarę dokładnie, bo inaczej te pierogi nam się w czasie gotowania no to zlecą zwyczajnie. Możemy ich zrobić dość dużo na zapas i jeśli one będą naprawdę starannie zrobione i będą starannie zrobiony farsz, to one będą znakomicie smaczne. I smakomicie smaczne nawet wtedy, kiedy przesypiemy je lekko mąką, żeby się nie zlepiły, na jakiejś płaskiej powierzchni, podmrozimy najpierw w zamrażarce, później zsypiemy do torebki. I wtedy, kiedy będą nam potrzebne, kiedy niespodziewani goście, to gorąca woda, pierogi z zamrażarki o różnych farszach i poczynając od przystawki poprzez danie główne do deseru, mogą być to, drodzy Państwo, cały czas pierogi, za każdym razem inne, z innymi dodatkami, z innymi sosami, ale równie smaczne i równie znakomite. Do gotującej wody dodaliśmy szczyptę soli i odrobinę tłuszczu, w tym przypadku oliwy. I teraz wrzucamy pierożki nasze i czekamy, aż wypłyną. Wrzucamy tak, żeby się nam nie skleiły w gotowaniu, a jednocześnie ze śmietany będziemy robić to, czym będziemy polewać nasze pierogi i z czym będziemy te pierogi spożywać. I tu mamy właśnie gęstą, piękną, wspaniałą śmietanę. I do tej śmietany będziemy, drodzy Państwo, dodawać cukier z otartą wanilią, cukier waniliowy. Nasze pierogi jeszcze nie wypłynęły, a pierogów, jak Państwo widzieli, zrobiliśmy dużo. Na porcję zwykle podajemy cztery do sześciu pierogów. No, w wyjątkowych przypadkach osiem. osiem to już wtedy, kiedy chcemy naprawdę gościom, którzy tą akurat potrawę ogromnie lubią, tak dogodzić. Żeby było nie do syta, a do bólu. Drodzy Państwo, doczekać się już nie mogę, więc bardzo proszę, żeby Marcin jednak nie wystawiał mojej cierpliwości na wyjątkowo trudną próbę i pierożki już gotowe, niechże jak najprędzej zawitają na talerzach.
Śmietankę już mamy gotową, pięknie, o pięknym smaku wanilii. No i taka porcja solidna.
Jeszcze ułożę może?
Tak, bardzo ładnie. Tak. No i teraz to, co najsmaczniejsze w środek. O, i proszę Państwa, cudowny deser wędruje na stół i pozostaje życzyć smacznego.